25 sierpnia w tym zabytkowym pałacu będziemy przenosić się w przeszłość, pracując regresem na przeszłych wspomnieniach, z których nauczę Cię, w jaki sposób skasować paliwo traumy. Nauczę Cię także, w jaki sposób kasować stare, niefunkcjonalne emocje, decyzje, przekonania i pracować na wspomnieniach pozornie niedostępnych dla świadomości. Okresy regresingu, których będę Cię uczył, to przeszłość, moment porodu, okres w brzuchu, poprzednie pokolenia i poprzednie wcielenia. Jeżeli chcesz w tym zabytkowym miejscu przenieść się nie tylko w przeszłość w swoim umyśle i skasować traumę ze swojego ciała na poziomie fizycznym, neurologicznym i kwantowym, przyjedź na moje autorskie szkolenie 25 sierpnia. Nauczysz się pracować na wspomnieniach w regresie i kasować paliwo traumy. Napisz do mnie w komentarzu, podam Ci więcej szczegółów i do zobaczenia na miejscu.